Siema kładowe dzikusy. Dziś parę słów e, dotyczące, no co, Yoshimurki, jak pamiętacie, została zakupiona jakiś czas temu. W którymś z filmików jest. No i to, to taka wiedza dla potomnych. Słuchajcie, no co się stało, no e, po zamontowaniu i zrobieniu jakichś stu do dwustu kilometrów, nie, stu chyba, to było po niecałe nawet sto kilometrów, wyrzuciło czeka, tak? Zaczął nierówno pracować, pokazywał dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt obrotów, nawet tysiąc siedemset skakał, no i wywaliło tego czeka. Drugie usunięcie czeka też nic nie pomogło. No co dopiero pomogło, tak jak M B Racing powiedział, no trzeba to stroić. Także więc <laughs> zostało wysłane. No i komputerek, komputerek został uzdrowiony, tak? No, lepiej się wkręca. Trzyma obroty teraz równiutko, tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc trzysta obrotów, tak jak ma być. No, zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. No i, te, no i teraz jest ta jazda, tak? Teraz to to jest jazda, no. Yy, także, no co, no trzeba stroić, tak? Trzeba stroić, no szczególnie z tą elektroniczną przepustnicą, z tymi trybami. Wiem, że tysiąc R nie trzeba stroić na linkę, no ale z tą elektroniczną, no trzeba stroić. Nie wiem, czy nowa tysiąc R też trzeba, ale tego wam nie powiem, to musicie, to musicie jakby do M B Racingu, tak? Cała koszta, wszystko to tam proszę dzwonić. Mariusz wam wszystko powie, co i jak. No, także to jest zrobione. No i już przetestowane jest. Ile teraz mam? cztery, no cztery pięćset, tak? To było robione jakby jakieś trzy siedemset niecałe. Także prawie osiemset kilometrów jest zrobione, tak? I nic się nie dzieje, no. No co, e, mamy podniesione większe obroty, szczególnie na L C to fajnie idzie, fajnie, fajnie się drapie. E, czuć tą moc większą. No i jak Mariusz powiedział, około dziesięciu koni jest więcej, tak? <laughs> No. Także tak to wygląda. Może, może, może przyszłościowo, kiedy decyduję się jeszcze tam pojechać i zrobić, i zrobić to po prostu jeszcze może na hamowni, bo ja wysłałem komputer, nie miałem czasu po prostu jechać tam składem, tak? No ale Mariusza doświadczenie to, to po prostu, no mówi samo za siebie, tak?
A, dołożyłem jeszcze filterka Twinaira. No ponoć nie trzeba, ale, ale niech ma, niech ma większy oddech płuco, tak? Co jeszcze, słuchajcie? No też na e, Mariusza sugestię wymieniłem e, dźwigienki na lżejsze. Taki jest teraz taki bardziej aksamitny, lepiej się to zbiera, nie jest taki e, no tak aksamitnie, fajnie, fajnie po prostu to moc oddaje, tak? No co jeszcze? A, zaraz też opowiem, bo jeszcze robiłem duży przegląd yy, na te słynne sto pięćdziesiąt motogodzin Can-Ama. Ja akurat go miałem robionego przy trzy siedemset. Mm. U Łukasza, pozdrawiam. Yy, Łukasz, no zobaczcie, skład, garaż, yy, województwo śląskie w Gliwicach, warsztat, chłop jest ogarnięty, sam jeździ, naprawia i Polarisy, i, i, i Can-Amy, szczególnie Can-Amach się specjalizuje, tak. No do tego po Hondy, Yamahy i Kawasaki, tak. Także możecie do niego walić jak w dym. Co jeszcze? No to już chyba wszystko opowiedziałem, co, co tutaj z M B Racingiem. Proszę, tutaj jest telefon, można dzwonić. No teraz to kład to jest szatan, tak? No. Także co jeszcze? Słuchajcie, aha, ten duży przegląd, no to u mnie wypadał trzy tysiące siedemset kilometrów, miałem sto czterdzieści motogodzin, to więc yy, tak jak wspominałem, do Łukasza to pojechało. Skład garaż. I, i, i co? A, nowy pasek mam. Teraz mam ten wzmacniany. Yy, zaraz tam pokażę na, na jednym z filmików, jak to wygląda. Tamten już był lekko, lekko był spękany. A wymieniłem od razu też ten tryb tutaj plastikowy od skrzyni biegów na aluminiowy, tak? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze tutaj? A, nic się nie zepsuło. Mm, żadne, nawet, nawet drążków nie musiałem wymieniać, bo ja po prostu też go często smaruję. Krzyżaki, wszystko w całości. Miałem przesuniętą lekko zbieżność. Gdzieś kiedyś padłem do góry, ale Łukasz mi to wszystko ogarnął. Tak samo jak regulacja zaworów. Jeden zawór miał bodajże wydechowy zero osiemnaście. No ale to wszystko zostało zrobione, także jest, jest bajka, tak? No. Także co? No jest, jest to teraz zajebisty sprzęt, no słuchajcie, no. <laughs> Yoshimurka chodzi. A nawet jakby coś policaje, to zobaczcie, no jest wszystko, Can-Am jest, jakby coś, no. A, zapomniałem. Dołożyłem wyciągareczkę, bo byliśmy w Bieszczadach.
A, pojeździć. Natura Park i to wszystko. Niedługo będzie też relacja, bo jeszcze nie zdążyłem tego wszystkiego wrzucić. No a bez tego nie ma szans. Bieszczady nie ma szans. A, i takiego pampersa założyłem. Już zrobiłem z nim siedemset osiemset kilometrów. Powiem wam, że się sprawdza. Wszystkie te trawy, wszystkie te nasiona, jednak zostaje to też na tym, tak? Także no, w przyszłości może relokację zrobię, ale na razie naprawdę nie ma żadnych problemów z tym, nie? No. No i jeszcze jedna sprawa, która wiedzie, to <laughs> słuchajcie, aha, o klockach jeszcze miałem powiedzieć. No, te klocki Delta, no rewelacyjne są. Oryginalne po tysiąc pięćset umarły, a te Delty są jeszcze do teraz i dopiero teraz gdzieś je będę zmieniał, no to zobaczcie, to jest prawie cztery i pół tysiąca, czyli trzy tysiące kilometrów zrobione na klockach Delta, tak? No tutaj jest co hamować i po prostu ja czasami lubię ostro gdzieś tam pójść, tak? A, następny upgrade, zaraz o nim powiem, będą inne opony. Chociaż te Terracrossy naprawdę fajnie. I tak jeszcze dobrze wyglądają jak na taki, jak na taki przebieg, tak? Co jeszcze miałem powiedzieć? Nic, ale to nic się nie zepsuło. Nic. Bieszczady zrobiło. Natura Park, kto, kto był, to wie. Także sprzęt jest pierwsza klasa. Pierwsza klasa. Tak jak mówiłem, tylko tą płytę tutaj dołożyłem dolną. Ten kawałek. No i uważam, że ona robi robotę. Nie trzeba już tych, tych lak całych, tych spodów malować. No jest to zabezpieczone, tak? No. A nie chcę tych pełnych osłon. Tam zawsze tony. No tam, tam własny ekosystem zaraz się robi, tak? Wiem, Iron Baltic fajne to wszystko czy coś, ale no pod tymi osłonami to zaraz no inny świat. No trzeba to po prostu ściągać przynajmniej co tysiąc kilometrów i czyścić, tak? No. Także no. Okej. No to to by było na razie na tyle. To, że się nic nie zepsuło, to chyba wam wszystkim mówiłem. No. Dobra, aha, jeszcze pokażę, jak to, jak to sobie chodzi. On jest jeszcze zimny. Ma dopiero czterdzieści stopni, tak.
No. Także zakładać Yoshimury, R J W C lub inne i bawić się. A, miałem wam jeszcze pokazać pasek. No to są te mikro pęknięcia po trzy siedemset. No, także no nie jest źle, no ale wymieniony na nowy. Na ten dokładnie. No i o tym, co mówiłem, to przyszło aluminiowe, tak? No. No, tak jak wam wspominałem, wjadą teraz te oponki. Cóż to mamy? Mamy Pitbulla. Mamy opony Pitbull w rozmiarze dwadzieścia sześć dziewięć na czternaście i dwadzieścia sześć jedenaście na czternaście. Pitbull Blower. No jest amerykańska flaga. Honor, Guts and Glory. <laughs> No mają ten ochronny rant. Zobaczymy, jak to się spisuje. Chociaż co ciekawostka, wyczytałem, że są one produkowane już made in P R C. Gdzieś tutaj to mam. No także gdzie to było tutaj? O, proszę. Made in P R C. No. Ale to nieważne. Jest kawał kapcia, zobaczcie na to. <laughs> Tylnia opona w Can-Amie, oryginalny Terracross dwadzieścia sześć. <laughs> To jest przednia, to jest tylnia. O, macie dzikie <laughs> porównanie. <laughs> No, także no to nigdzie nie było jakichkolwiek specjalnych opinii. Ja wiem, wiem, słyszałem, że są twarde, to tamto, no. No są twarde, są. Są, trzeba im przyznać, że są twarde. No, albo jak ktoś gdzieś kiedyś mówił, że nawet z mosiądzu, ale ponoć robią niemożliwie. dwa i pół centymetra klocek, ale widać, że ta guma jest taka naprawdę, kurczę, no, że to jest kauczuk, tak? Że to, popatrzcie, ten klocek, on pracuje, tak? No. No i opona praktycznie nieprzebijalna, na niej można <laughs> jeździć na ujemnym ciśnieniu. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy. Chociaż Terracrossik jest fajną oponą, ale czas na coś innego. No a że tego nigdzie nie ma, nic w internecie specjalnego nie ma, także przetestujemy i będę to wrzucał i opowiadał o tym, co i jak, jakie odczucia. No.
Damian, ile twoje ankle mają już kilometrów?
Eee, czekaj, już ci mówię.
siedem tysięcy pięćset dwadzieścia siedem kilometrów. Zakładałem je, jak kład miał niecałe sto kilometrów. Można zobaczyć, ile to ma bieżnika. No przecież te opony są niemożliwe. Tak samo jak ich kierowca.
I non stop, i non stop w pizdę i na gaz.
No słuchajcie, porównanie tłumików Yoshimura z M G. Pawełku, daj mu trochę. Pełny rasowy bas. Paweł, i to jest nie przelot, nie? Daj teraz tamtego. Dużo grubszy bas. Tutaj taki kurwa Rockman rozwydrzony na koniec. Uważam, że są obydwa zajebiste, naprawdę. Podjedź swoim na chwilę. Podjedź swoim. Zaraz zobaczymy porównanie. Pawełku, nie gaś!
Twój jakby więcej obrotów kurwa kręci.
Proszę?
Twój więcej obrotów kręci.
Nie mam mapę!
A ja zjebałem na M, kurwa.
Gdzie masz obroty, bo nie widzę.
Nie mam, nie mam.
Włącz mu obroty.
Mam temperaturę, wiesz teraz.
Ja wiem, ale włącz mu obroty. Nie to. Nie to, jest. U mnie osiem sześćset. Do M B Racing! <laughs> Dobra. Stań tu! Tutaj też Can Am tysiąc. Z wyciągniętym wkładem. Daj mu gazu! Jeszcze! No jest trochę głośniej. Jest trochę głośniej, ale to nie jest to, nie?
Ale jest lepiej. Oryginał.
Tak! O, oryginał jeszcze stłumiony jest, tak?
Jest lepiej.
Nawet jest słabszy troszeczkę.
On ma obroty dźwignięte!
Tak, ja mam... Wiesz co? Tu jest pełen bas, a tu jest rozwydrzony Rockman na koniec, tak? Wiesz, o co chodzi? O to chodzi! Bo żelazo musi ryczeć i musi mieć czym gryźć.